Przebieg się nie zgadza. Ostatni taki przez nas skontrolowany to było dwieście czterdzieści jeden tysięcy.
Aha.
Z takim przebiegiem był kupiony. My przejechaliśmy jeszcze jakieś dodatkowe trzy, trzy i pół tysiąca. Liczniki z kolei były wymienione przede wszystkim dlatego, że niestety stare zaczęły się psuć. Tam jest EPROM pewien, który niestety powoduje, że one od czasu do czasu mają problem, że tak powiem, z funkcjonowaniem. I jak na ironię zamontowaliśmy drugie, tylko że drugie mają chyba ten sam problem, więc niestety trzeba będzie jeszcze przejść na kolejne. Tak więc nie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, to ja myślę, że on miał lekką ręką z piętnaście lat temu. Może dwadzieścia. Może dwadzieścia sześć. One każdorazowo niestety po przebiegu rzędu, tam po przekroczeniu tych około dwustu tysięcy kilometrów, już zaczynały mieć problemy z braniem oleju. No taki jest ich niestety urok końcówki lat dziewięćdziesiątych. No tutaj mamy jakby pełną serię do dyspozycji. Niestety nie wiem, ile zostało z siedemdziesięciu pięciu koni, nie hamowaliśmy tego auta. E, zakładamy, że jednak troszkę musiało, że tak powiem, pójść na, na wieczny spoczynek. Zobaczymy, jak się będzie zachowywało e, po zrobieniu, tak więc...
A gdzie o tekach słyszałeś?
Gdzie słyszałem o tekach?
No.
Tak naprawdę ze względu na to, że ja jestem fanem motoryzacji od najmłodszych lat, więc jakby na bieżąco wertuję różnego rodzaju, jak nie fora internetowe to strony, jak nie strony to sieci społecznościowe. I tam tak naprawdę sama oferta T K pojawia się dość często. Z drugiej strony my też robimy sporo zakupów chemii, w związku z powyższym pojawiamy się tak naprawdę co i rusza.
Aha.
Też nie ukrywam, że w dużej mierze ja jestem strasznym jakby fascynatem tych różnych nowoczesnych rozwiązań. Ja co prawda może nie, nie chcę wychodzić aż tak daleko przed szereg, żeby twierdzić, że one leczą jednostki napędowe, ponieważ ciężko jest uleczyć stricte mechaniczne uszkodzenie tylko i wyłącznie przy pomocy środków chemicznych. Natomiast jeśli chodzi o silniki względnie zdrowe, to, to rzeczywiście uważam, że potrafią zdziałać cuda. Natomiast T E C jest taką marką dość mocno rozpoznawalną na rynku, przynajmniej z mojej perspektywy. Rozumiem, że jeżeli ktoś się tym tematem mniej interesuje, to, to faktycznie pewnie jego, jego jakby perspektywa na, na akurat jeżeli, jeżeli chodzi o to zagadnienie jest inna.
Mhm.
Niemniej jednak uważam, że osoby interesujące się właśnie wspomnianą motoryzacją od tej strony takiej bardziej technicznej w ten czy w inny sposób na T K się natknęły, dlatego że rzeczywiście jest to w ogóle dość popularny środek spośród tych polecanych takich półki premium, tak?
Mhm.
Pomijam oczywiście jakieś marketowe płukanki, tego raczej nie stosujemy. Ja?
Dopóki nie zgaśnie, trzeba jeździć.
Tak, P C S.
Jaki był objaw?
Objaw był taki, że samochód podobno zaczął pukać i zjechał na lince. On przestał pukać wtedy, jak już zgasł.
Oil catch tank, czyli taki hmm, zbior- pośredni zbiornik, który podłączamy pod przewód odmy, czyli odpowietrzenia skrzyni korbowej silnika. I jego zadaniem jest zapobieganie osadzania się oleju, który trafia nam właśnie przez, przez odpowietrznik skrzyni korbowej dalej do układu dolotowego. I tak naprawdę olej, który zawsze, są, są to opary de facto, czyli ten olej zawsze będzie nam się wytrącał w formie takiej zawiesiny. Jest, istnieje jeszcze bardziej rozbudowana forma tego, tego układu, to się wówczas już nie nazywa się oil catch tankiem, nazywa się separatorem olejowo-powietrznym. I, I o ile oil catch tank ma to do siebie, że cyklicznie, jeżeli oczywiście ten olej faktycznie nam się tam zbiera, zresztą dość wygodnie da się to sprawdzić akurat w przypadku tego konkretnego rozwiązania, ponieważ mamy tutaj taki bagnecik przypominający po prostu bagnet olejowy. Na szczęście na dzień dzisiejszy mamy sucho, więc problem akurat tutaj z olejem wydostającym się przez odmę raczej nie istnieje albo jest marginalny. Natomiast separatory olejowo-powietrzne działają w taki sposób, że one niejako z automatu oddzielają zawiesinę olejową, którą cofają do miski olejowej, natomiast do układu dolotowego wpuszczają nam de facto czyste powietrze. Układ fajny, potrafi być niestety dość kosztowny ze względu na złożoność swojej konstrukcji. Da się go zamontować wszędzie, aczkolwiek z powodów czysto ekonomicznych częściej stosowanym rozwiązaniem są właśnie catch tanki, dlatego że są mniejsze, zgrabniejsze, zdecydowanie łatwiej gdzieś tam schować je pod maską. Ale tak jak mówię, rozwiązanie polecam. Przodują w tym Amerykanie, którzy potrafią montować to nawet do kosiarek. Co robimy? Na chwilę obecną będziemy mierzyć kompresję w silniku jeszcze przed zastosowaniem jakiejkolwiek płukanki, ponieważ tutaj akurat musimy się dostać do, do układu zapłonowego, konkretnie do świec zapłonowych ulokowanych z tyłu silnika, więc zdecydowanie łatwiej jest to zrobić poprzez demontowanie fragmentu układu dolotowego. Z drugiej strony też jakby zrobimy to zgodnie ze sztuką, ze względu na to, że układ dolotowy w momencie pomiaru kompresji nie powinien być dławiony filtrem powietrza, tak więc im więcej tego powietrza będzie, tym akurat w tym przypadku lepiej, będzie to bardziej miarodajne. No i cóż, zaraz zobaczymy, jaki efekt da nam jeszcze pomiar kompresji przed zastosowaniem jakiejkolwiek formy płukanki. Chcę powiedzieć, żebyście tego nie naśladowali, ponieważ w tym celu powinno się użyć specjalnej łapki do demontażu fajek do świec, aczkolwiek ze względu na to, że troszkę jesteśmy leniwi, nie chce nam się po niego iść, więc zrobimy to tak. Na szczęście przewody mamy jeszcze w na tyle dobrym stanie, że raczej nie istnieje tutaj ryzyko ich uszkodzenia. Nie. Yeah. Ja może też trochę zmienię outfit, to mi będzie mniej szkoda.
Tak, kecztanka opróżniamy bardzo prosto, akurat ten model oczywiście, ponieważ zdarzają się bardzo różne. Jest mocowany na zasadzie takiej, tutaj mamy go na wsporniku, mamy też łatwy dostęp do tej, do, do nazwijmy to pojemnika, w którym powinien zbierać nam się olej. Zaraz dla zobrazowania sytuacji. Mamy jakąś resztkę oleju z odmy. Jak to wygląda mniej więcej widać. Rzeczywiście to jest, to też warto dodać, to jest tak naprawdę to, czym, proszę mi wybaczyć to sformułowanie, pluje praktycznie każdy samochód, łącznie z tymi nowoczesnymi konstrukcjami właśnie z układu odmy. Zdarzają się też przypadki i Polo zresztą należy do tych, do tych niechlubnych wyjątków, w których odma potrafi zamarznąć i to yy, faktycznie warto kontrolować w okresie zimowym. Może to dość łatwo doprowadzić do, do awarii jednostki. No a tak jak mówię, jak to wygląda w praktyce, widać.
Mhm.
Mamy pozostałość oleju pochodzącego właśnie z odmy olejowej, może w drugą stronę będzie nieco lepiej widać. No pięknie. Właściwie można by rzec, że wygląda jak nowy. Okej. Tak, no tutaj jeszcze mamy
Mhm.
troszkę osadów. Wypróbujmy teka i zobaczmy, jak zadziała. Kropka. Zaraz, zróbmy tak. Żeby nie było, to tek. Nic nie podmieniliśmy. No, muszę powiedzieć, że rzeczywiście powoduje to rozbicie tych osadów w związku z powyższym. Serio film nie był preparowany? Fajnie, fajnie. Aż, aż z czystej ciekawości zobaczę, bo tu jest sytuacja...
Miałbyś jakąś latarkę? Mogę, mogę tu wziąć?
Tak, oczywiście, oczywiście, bardzo proszę.
O. Ja sobie tu świecił.
Spróbuję to może jakoś właśnie doświetlić, bo to jest L E D, więc będzie nam, że tak powiem, delikatnie.
Mhm. O, tak o. No.
O. Nie, muszę powiedzieć, że rzeczywiście, przepraszam, że ja tak tym majtam akurat na, na etapie filmu, natomiast przelejmy sobie to jeszcze do drugiego pojemnika, bo tutaj ze względu na czarne ścianki słabo to widać.
No dobrze, dobrze jest. Mhm.
Ale tak, rzeczywiście zbiornik po kecztanku doczyściło nam, no powiedzmy sobie szczerze, jak na bardzo pobieżne płukanie, doczyściło nam rzeczywiście nieźle. On wcześniej był takim gęstym, zbitym osadem. W tej chwili wygląda tak. Robię to bardzo profesjonalnie, bez rękawiczek, wiadomo, B H P jest fundamentem.
Tutaj akurat dość często nawiedzają nas helikoptery policyjne. Kolega jest poszukiwany za wielokrotne morderstwa, natomiast przyzwyczailiśmy się już. Panowie przestali do nas strzelać tak od jakiegoś czasu.
Kiedy nie byłem ogolony. A co my w ogóle teraz robimy? Bo powiedziałeś mi, że mam to tu wkręcić, to tam i co dalej?
Człowieku, ja nie wiem, mi tu kazali tutaj przyjść tylko.
No to nie wiem, daj, daj jakiś termometr dziwny, nie wiem.
Ja się staram powiedzieć coś mądrego.
Nie wiem, co mam z tym zrobić w ogóle. Nie mam zielonego pojęcia.
Może to jest zegarek?
A dziwny jakiś taki mongolski.
To jest zegarek zasilany ciśnieniem z cylindra. Na stówkę tak jest.
No ale nie mogę go ustawić.
Nie, no do, dobra, tak całkiem na poważnie to oczywiście.
Dobra! dwanaście i pół?
dwanaście i pół.
Yy, może ja pójdę po kartkę i długopis, co?
Dobra.
Będzie nam trochę łatwiej. dwanaście i pół. Zrobimy jeszcze drugi, trzeci, czwarty. Przepraszam, nie popisałem się, powinna być albo kropka, albo nawias, ale wyszło jak wyszło.
jedenaście równe?
I jedenaście równe.
jedenaście. Ja mam taką propozycję ze swojej strony, ponieważ niestety robimy troszkę za dużo tych samochodów, ja po prostu nie pamiętam. Natomiast sprawdźmy finalnie w autodacie, jakie tutaj powinno być bazowe sprężanie.
No właśnie mówię, tak sobie z synkiem, wiesz, sprawdzę, nie? Bo tu... Nie, silikon tak nie uderzy.
Może odprysk z młotka?
Pewnie tak. Pozłości wrzuciłem.
Mamy tam jakieś w ogóle dojście do tego czwartego cylindra? Jakieś takie względne?
Ja zawsze znajdę.
No to ja w to, to nie wątpię.
jedenaście i sześć?
Mm, równiutko.
Prawie że.
Równiutko.
jedenaście i sześć.
Też chyba jedenaście i sześć, nie? Albo jedenaście i pół.
Mhm.
Tak z ciekawości, co generowało taki ładny, piszczący dźwięk przed chwilą?
Podejrzewam przedmiot jakiś.
jedenaście i sześć, czyli podobnie.
sześć.
No książkowo. Szczególnie między dwanaście i pół a jedenaście a sześć. E, Okej, tak celem weryfikacji, z czym w ogóle mamy do czynienia i w jakim stanie jest to auto, jak najbardziej sprawdzimy, jaki powinien być wyjściowy stopień sprężania dla tej jednostki. No tutaj warto zauważyć, że jednak ten silnik ma już przebieg zbliżający się nieuchronnie do, do ćwierć miliona kilometrów, w związku z powyższym e, ma pełne prawo jakby nie domagać, szczególnie że akurat te jednostki rzeczywiście po około dwóch tysiącach kilometrów już zaczynały mieć problemy z, z wyeksploatowaniem, chociażby z pierścieniami tłokowymi. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku.
A powiedz mi, co myślisz o kolorze tych świec?
Generalnie świece wyglądają, znaczy tak naprawdę to jest chyba świeca z czwartego ostatniego tak. cylindra. Ja muszę powiedzieć, że one wyglądają dość zdrowo, to znaczy tak naprawdę to jest akurat para, przede wszystkim tak, nie są, nie są mokre, w związku z powyższym widać, że spalanie jako takie raczej się odbywa w formie całkowitej, czyli spala wszystko, co powinien. Podejrzewam, że ta i drobna ilość nagaru, który tutaj widzimy, powoduje, że on jednak spala troszkę oleju, co, co dało się zauważyć również obserwując, że tak powiem, co uchodzi z naszego układu wydechowego. Ten czwarty cylinder mnie troszkę martwi, dlatego że czwarty cylinder jest, powinien być delikatnie jaśniejszy. Ciężko mi powiedzieć na chwilę obecną, co się z nim dzieje, ale oczywiście i to postaramy się zweryfikować. Same świece natomiast nie są w złym stanie, to znaczy yy, świece, myślę, że na dzień dzisiejszy, ile mogą mieć świece przebiegu? Około dziesięć tysięcy?
Nawet chyba nie.
Sześciu? Coś takiego.
Troszkę coś koło tego.
Jak na sześć tysięcy kilometrów uważam, że, że one rzeczywiście jeszcze nie wyglądają tak źle. No, generalnie jest to w ogóle specyficzna konstrukcja. Tutaj mamy do czynienia ze świecami trzy elektro, trzyelektrodowymi. O, właśnie, tego słowa mi e, zabrakło. Tutaj oczywiście wyjściowo są jakby świece przewidziane jednoelektrodowe. Podejrzewamy, że te faktycznie troszkę usprawniają ten proces spalania, niemniej jednak, mówię, kolorystyka jest w porządku, jakby to, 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 to mnie specjalnie nie, nie martwi, bardziej martwi mnie rozbieżność w stopniu sprężania, bo tutaj ona już dochodzi do jednego bara, czy nawet przekracza jednego bara, w niektórych przypadkach do półtora. Mówię, sprawdzimy, jaki jest, jak to powinno wyglądać wyjściowo, żebyśmy też wiedzieli, jaki jest, jaki mamy stan odniesienia do, do rzeczywistości i do parametrów seryjnych. No to cóż, zalejmy płukankę. Za chwileczkę sprawdzimy jeszcze, zanim oczywiście uruchomimy silnik, jaki powinien być ten wyjściowy stopień sprężania, o którym mówiłem przed chwilą. No i zobaczymy, co nam się zmieni po solidnym płukaniu.
Stan oleju w tej chwili to jest mniej więcej pięćdziesiąt procent stanu do poziomu max. Tak naprawdę jest go troszeczkę więcej, dlatego że przed chwilką kręciliśmy silnikiem, w związku z powyższym on jeszcze nie zdążył nam spłynąć. Jeśli chodzi o kolorystykę, akurat to nam dość dobrze uwy-, uwydatni fakt, że mamy jasny ręcznik. Olej był wymieniany jakieś sześć tysięcy kilometrów temu, a też mamy do czynienia z autem benzynowym, więc on tak bardzo go nie brudzi. Jest jeszcze względnie czysty, to znaczy tak naprawdę wygląda to tak, jak powinno na, na, na dzień dzisiejszy. Zobaczymy, że tak powiem, co nam da solidne płukanie. No to cóż, lejmy tek.
Do dna.
Do dna. Nie zaszkodzi.
Może pomoże.
A może pomoże. No dobra. Spróbujmy w takim razie kolejny specyfik, na razie w warunkach bardzo laboratoryjnych. I ja rozumiem, że on, że tak powiem, dyspersuje, bo to chyba w ten sposób się powinno określić, sobie tą wodę i, że tak powiem, przepala ją razem z paliwem, zamiast usadzać to na dnie zbiornika.
Tak. Tak, dokładnie. Czyli nie wpadają krople do cylindra, tylko mgiełka, która po prostu wybucha.
Fajne. Jasne, jasne.
O, jaki ładny brązowy nagar.
Pukało widać, nie?
Ja chcę powiedzieć, że ten olej wcześniej tak nie wyglądał. W sensie on był oczywiście taki brązowawy ze względu na...
No ale nie, ale nie był tak matowo brązowy.
Ale nie był, rzeczywiście, rzeczywiście nie wyglądało to w taki sposób.
On jest mleczny aż.
Okej.
Ale muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony kolorem tego oleju. Naprawdę, tak.
Jaki jaśniutki jeszcze.
Prawda?
Przez dwadzieścia minut będzie jasno.
Ej, no ja chcę powiedzieć, że on dymi nieporównywalnie mniej. To jest taka szczera opinia. Yy, zalejmy jeszcze raz teka, zobaczmy, co wypłucze tym razem na, na świeżej oliwie.
Ze, ze względu na to, że cały czas mamy odczepione y, od puszki podciśnienie sterujące dawką paliwa, y, wobec powyższego, żeby, że tak powiem, ułatwić mu troszkę życie i jednocześnie zminimalizować ten zwiększony pobór paliwa, tak na szybko pozwolę sobie to zaślepić przy pomocy pierwszego dostępnego narzędzia, czyli bagnetu od kecztanka.
Motyw przybywa.
Położymy, będzie działać.
Co, mu leci? O kurwa, jeszcze mu leci.
Jeszcze mu. Nie, dobrze zanagarowany był po prostu, nie?
Mhm.
No ale widać, że działa chociaż.
A.
Więc, więc to największy plus i o to tutaj chodziło w tej sytuacji.
Dobra, to znaczy yy, zlaliśmy olej, na którym to auto przejechało nie wiem czy trzy kilometry. Yy, pracowało do kupy myślę, że około dwudziestu minut. Yy, no olej jest yy, ciemny, to znaczy tak na pewno nie, nie wygląda yy, zwykły standardowy olej po tak minimalnym przebiegu, nieistotne czy będziemy go liczyć w kilometrach czy w roboczogodzinach yy, pracy, natomiast rzeczywiście widać, że, że wypłukane tych, tych różnych nagarów i zanieczyszczeń jest dużo. Mm, ale tak, rzeczywiście jest ciemny i tak jak mówię, no na pewno nie ma to prawa tak wyglądać po, po tak krótkim. Docelowym oleum w naszym przypadku jest Miller's Trident pięć W czterdzieści. Myślę, że wystarczy. Nie no, żartuję.
To dużo.
Tendencję do dymienia raczej taką na stałe, więc...
Czyścimy zbiornik od środka.
Tym razem tak. Kolejny etap czyszczenia samochodu. Zobaczmy, co z tego przyszłościowo będzie. Teraz dla lepszego zapachu preparat, który w zasadzie odgrzybia nam wnętrze samochodu. Podobno działa jak granat. I zamykamy. Nie, pachnie tak fajnie słodko całkiem. Muszę powiedzieć. No mówię, jaki słodziutki zapach ma. Się zdziwiłem się, że to będzie, wiesz, taki, taki typowo jakiś taki jak, jak z ozonatora, nie? A to taki jest naprawdę taki przyjemny zapach.
Tak, tak.
No, jak ja stoję w tym miejscu, to zdecydowanie dymi mniej. W sensie ja już przywykłem do tego, że on dymi. W związku z powyższym mm, przywiązuję do tego pewną uwagę, bo nawet gaszę go w niektórych miejscach publicznych, żeby nie irytować innych użytkowników chodnika bądź dróg. Natomiast naprawdę jakby poza tym, że nadal widzimy trochę tej skroplonej pary wodnej, to tak naprawdę przestał dymić. Mówię całkiem serio. To taka krótka retrospekcja, co się dzieje. Jesteśmy po dwukrotnym płukaniu jednostki. Raz na oleju tym przepracowanym, który miał około sześć tysięcy kilometrów, jak wspomnieliśmy wcześniej. Kolejny raz wypłukaliśmy go na świeżym oleju, na oleju klasy lepkości pięć W trzydzieści plus oczywiście plus płukanka. Rzeczywiście na chwilę obecną możemy zaobserwować, że auto faktycznie troszeczkę przestało dymieć. Jeszcze raz za chwilę postaramy się to pokazać. Na ten moment jesteśmy przygotowani do ponownego pomiaru kompresji. Silnik osiągnął temperaturę roboczą, w związku z powyższym to zrobimy dopiero później, żeby nie było wątpliwości. Zapieczętowany fabrycznie. Tak więc tak naprawdę w silniku w tej chwili mamy tylko i wyłącznie olej klasy pięć W czterdzieści, dokładnie tak samo jak miało to miejsce przy pierwszym pomiarze. No i cóż, przystąpimy do, do pomiaru kompresji, zobaczymy, co poprawiliśmy, co udało się wyrównać, a za siebie niech powiedzą fakty.
Ciut ponad dwanaście.
dwanaście.
Dobra. dwanaście.
Dobra, palem.
Palimy?
Próbujemy. dwanaście. dwanaście.
No to muszę powiedzieć, że różnica o, o jeden bar to jest bardzo duża różnica.
dwanaście, dwanaście i jeden.
No, dwanaście, dwanaście i jeden, jakoś tak, no to...
Okej, zapiszmy dwanaście już, żeby nie było. No. Dobra.
O, dwanaście, dwanaście, no, dwanaście.
Też dwanaście. I przyrost jest tak czy inaczej, nie?
Czekaj, okej.
Żeby nie było.
Podstawowy problem, którego najczęściej nie widać i tak naprawdę ciężko z perspektywy użytkownika go zweryfikować, to są jednak zaklejone pierścienie tłokowe. Jest, zakleić je można dość łatwo, to znaczy wystarczy robić dokładnie to, o czym mówiliśmy i tak naprawdę przełoży się to niestety i na spadek kompresji i generalnie na, na nierównomierność pracy jednostki. Ja jestem przede wszystkim zaskoczony tym, że jest równo, to znaczy o ile jeszcze różnicę na poziomie między jedenaście przecinek sześć a dwanaście bar można by uznać za kosmetyczną różnicę, o tyle już wzrost o, na drugim cylindrze, o, dosłownie skok o jeden bar między jedenaście a dwanaście barów, e, to jest już więcej niż zauważalna różnica e, i szczerze mówiąc e, zaraz jeszcze to zweryfikujemy, dlatego że dopiero po e, wpięciu e, prawidłowym puszki filtra powietrza, czyli, czyli zorganizowaniu tego dolotu tak jak on powinien wyglądać, e, tak naprawdę będziemy mieć jakiś miarodajny wynik pewnej, że tak powiem, gładkości pracy jednostki. No ja muszę powiedzieć, że z mojej perspektywy jako, jako osoby, która w sumie na co dzień użytkuje to auto, e, jest rzeczywiście lepiej. Samochód przestał dymić, my przywykliśmy już do tego, że on dymi właściwie w sposób permanentny, to znaczy oczywiście zmienia się ten stan pomiędzy zimną a ciepłą jednostką e, i tego, jak jest eksploatowana. E, Niemniej jednak różnica faktycznie jest zauważalna. W związku z powyższym za chwilkę, tak jak mówię, zmontujemy jeszcze cały układ ssący po to, żeby, żeby nie dopuścić tutaj do, do żadnego, do żadnych błędów w postaci pobierania przez silnik lewego powietrza i tak dalej. I zweryfikujemy sobie to zaraz po odpaleniu jednostki, co myślę też pokażemy na filmie. No i cóż, tak naprawdę został pewien ostatni szlif do wykonania. Po dwukrotnym płukaniu żeby trochę ulżyć życia tej jednostce, która jednak swoje już na karku ma. Zastosujemy oil boost. Póki nie, póki nie przetestujemy, to się nie dowiemy. Dobra, żeby nie było, nie śmiecimy. Serio dymi. To znaczy jestem pod wrażeniem, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ja przywykłem do jego dymienia. Eee, raczej byliśmy święcie przekonani, że trzeba będzie tą jednostkę oczyścić w sposób mechaniczny, to znaczy rozebrać ją e, i rzeczywiście doprowadzić do porządku. Natomiast jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo dymienie ustało. To naprawdę nie dymi. To znaczy nie inscenizowaliśmy tego w żaden sposób, naprawdę przestał dymić.
Nie, no dobra, jestem w szoku, w sensie pomijam parę wodną, to jest oczywiste, tym bardziej, że po dodaniu jeszcze depresatora do paliwa ona, ona ma prawo, ona ma prawo się pojawić i to jest akurat zupełnie normalna sprawa, ale serio nie dymi. To auto dymiło na niebiesko i to było typowe dymienie takie olejowe, znaczy poprzez za, za sprawą spalania oleju, naprawdę przestał dymić. Szacun. No dobra, trzeba by coś mądrego jeszcze powiedzieć przed tym odpałem, nie? Eee, no to cóż, jesteśmy trochę jak, kurde, jak T V N Turbo.
No tak, tylko bez turbo, bo to wolnossach.
E, dokładnie. Dokładnie. No dobra, jesteśmy dzień po płukaniu Polo. To, co się działo wczoraj, wszystko widzieliście. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, niewiele się zmieniło. Nadal zalany Miller's Trident pięć W czterdzieści. I to pierwsze odpalenie po wczorajszym płukaniu mieliśmy sprawdzić, czy auto będzie dymiło na zimno, co też uczynimy. Aż z czystej ciekawości sam się przyjrzę. No dobra. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobra. No to w sumie obydwaj znamy to auto, więc o ile zadymiło sobie zaraz po odpaleniu, to chyba sam przyznasz, że efekt, który mamy w tej chwili, jest diametralnie różny od tego, który, z którym spotkaliśmy się wcześniej.
No, przy tym co było, to jest bez porównania lepiej na pewno, nie?
To prawda.